Dobry wieczór, witam Was, moi drodzy, serdecznie. Jest poniedziałek wieczór. Dzisiaj przygotujemy się do sezonu świątecznego i pokażę Wam, jak można w bardzo prosty sposób przygotować bardzo fajne dekoracje świąteczne. Dzisiaj będziemy robić bombki. Zobaczcie. Otwieramy sobie nasz projekt nowy. Wyszukujemy sobie w internecie fajne wzory, jakieś świąteczne obrazki, które potem możemy wykorzystać, przetrasować sobie dla naszych potrzeb do naszego projektu. Więc wrzucamy sobie do Corela parę obrazków. Zaraz zobaczycie, w jaki prosty sposób możemy je wykorzystać. Mamy jakieś śnieżynki, reniferki. Każdy z tych obrazków musimy sobie przetrasować. Trasowanie konturu. Ustawiamy sobie na dwa kolorki maksymalnie. Tutaj akurat mamy dwa, więc prosto usuwamy kolor. Robimy włosowy obrys. Tylko tyle, co nam będzie potrzebne. I już mamy jeden wzór zrobiony. Tu mamy taką ładną śnieżynkę. Przetrasujemy ją na dwa kolorki. Śnieżynki nie muszą być nigdy idealne, bo nigdy idealne nie są. Są stworzone przez naturę, więc mamy piękną śnieżynkę. Tu mamy kolejny domek.
Dobra, mamy gotowe nasze wzory, a tu mamy jeszcze śnieżynki jakieś. Zaraz sobie przetrasujemy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, bo są troszeczkę malutkie. Zmienimy je do dwóch kolorków. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. No nie wyglądają zbyt specjalnie, jak widzicie. Dobrze, to sobie je usuniemy. Wykorzystamy te wzory, które już mamy. No to co, może pierwszą zrobimy prostą bombkę. Rysujemy sobie kółeczko. Do tego zrobimy rameczkę. Tak, żeby było jeszcze co pomalować w razie czego. Połączymy sobie to, żeby to był jako jeden element. Dorobimy do tego kółeczko. Zawieszkę w bardzo prosty sposób. Tutaj sobie zrobimy linię pomocniczą. Wszystko razem równamy i łączymy. I mamy już naszą bombeczkę, można powiedzieć, gotową. Teraz Jeszcze zrobimy sobie środeczek naszego koła. I teraz ustawimy przyciąganie do prowadnicy i naszą tutaj śnieżynkę przyciągniemy sobie do środeczka i z shiftem powiększymy, tak żeby rantami złapała nam się naszej bombki. Wszystko pięknie łączymy, spawamy. Jak widzicie, mamy już jedną bombeczkę gotową. Ustawmy sobie tylko parametry kolorystyczne, tak żeby nam ładnie laser rozpoznał cięcie. I bombka jedna jest gotowa. Możemy jeszcze ustawić jej rozmiar. Powiedzmy, żeby miała 120 mm szerokości, 120 wysokości. No dobrze, teraz zróbmy sobie bombeczkę w drugą stronę, czyli bombeczka, która będzie miała obrazek wycięty w środku. Nie będzie tutaj ażurowa, tylko będzie miała wycięty obrazek. Tak samo robimy zawieszkę, a tym razem zrobimy sobie zawieszkę prostokątną. Wszystko sobie centrujemy do środeczka. Tutaj możemy sobie dodać taki elemencik, który sobie powielimy. On ma szerokość, ustawmy sobie jakąś równą 7 mm, więc co 7 ma nam się o 1 przesunąć. Dobra, i teraz wróć, zaznaczamy sobie nasze kółeczka i zmniejszamy sobie tak, o, żeby nam się ładnie tutaj zgrało. Co do punktów, połączmy to sobie tutaj ładnie, czyli będziemy mieli ładną zawieszkę do bombeczki. Troszeczkę wyżej, C wyśrodkuj. I teraz możemy ją troszeczkę zmniejszyć i rozłączyć.
Zobaczmy, może uda nam się uzyskać to jakąś tutaj fajną funkcją uproszczenia na przykład. Zaraz zobaczymy. Uprość. O, widzicie? Mamy wycięcie. Teraz nasz prostokąt możemy sobie usunąć. Teraz rozłączymy sobie to na warstwy. Rozłącz. I tutaj rozłącz. Rozdziel grupę. Dobra. I teraz mamy oddzielne dwa elementy. Do tego naszego elementu dorysujemy sobie górną część. Dobrze. Do wycięcia. Tutaj przekształcimy w krzywe. Usuniemy dół. Zrobimy to tylko po to. Tu połączymy sobie z naszym. Jeszcze raz zaznaczamy jeden, z shiftem zaznaczamy drugi. Połącz, dobrze. I teraz tutaj łączymy sobie nasz elemencik. No, coś nie mogę złapać. Teraz troszeczkę sobie przybliżymy. O. Ciach, robimy węzeł. Mamy węzeł połączony. Jeszcze tak, żeby nam się pięknie tutaj wyrównało. To górną linię tak samo sobie dociągniemy do linii. O, dobra. I teraz zaznaczamy dwa górne węzły i zaokrąglamy sobie powiedzmy o 3 mm. Dobra, więc teraz tak. Ten element mamy tutaj też, jeszcze nam się nie połączyło w węzeł. I już łączymy. Dobra. I teraz zobaczcie, mamy, na pewno można to zrobić jakoś dużo prościej, ale tak też nie jest źle. Czyli tu ustawiamy sobie włosowy, a drugi element ustawiamy sobie włosowy, tylko ustawiamy go w innym kolorze, po to, że czerwoną linię laser nam wytnie, a zieloną tylko natnie, więc nam wzór pozostanie. Do tego dorobimy mu jeszcze kółeczko.
I w ten oto sposób mamy już drugą bombeczkę, którą wstawimy nasz przetrasowany obrazek, który nam się ładnie tutaj wkomponuje. Możemy mu rozdzielić warstwę i wtedy takie elementy, tutaj też rozdzielimy, dobrze, takie elementy możemy powielić na całą bombkę. I tak samo elementy na dole możemy sobie tutaj powielić. No i widzicie, bombeczka się prezentuje bardzo fajnie, żeby nam się to nie rozjechało. Nie połącz, tylko zgrupuj, ze względu na to, że jeżeli naciśniemy połącz, to wtedy nasza zielona linia, którą laser ma tylko naciąć, a nie wyciąć, połączy nam się z naszą czerwoną linią i już tak zostanie. I laser wtedy nam obetnie całą górę i nam odpadnie. Jak widzicie, mamy już dwie bombeczki gotowe, bardzo fajne. Teraz może zrobimy sobie tego fajnego reniferka. Reniferek jak reniferek. Zrobimy go na patyczku, tak żeby można było go sobie ozdobić. Czyli najprostsza rzecz, jaka może być. Dorabiamy mu patyczek o szerokości powiedzmy 15 mm.
Najprostsze co może być, łączymy, czyli spawamy z naszym reniferkiem. Na dole jeszcze proponuję, żeby nikt sobie nie zrobił krzywdy, zaokrąglić podstawę w ten sposób, żebyśmy nie mieli ostrych krawędzi. Zrobimy to troszeczkę szerzej, w granicach tam 5 mm. Tak jak widzicie, reniferek do ozdobienia, bardzo prosta rzecz. Można zrobić choinki dowolne zwierzątka, można zrobić dowolne elementy do ozdabiania. Każdy z tych elementów, moi drodzy, możecie wykorzystać w dowolny sposób. Można zrobić bardzo prostą kartkę świąteczną. Tak jak tutaj możemy robić to ze sklejki, z beermaty, tak zwykłej tektury. Możemy zrobić sobie szablon kartki świątecznej. Wstawmy go sobie w drugą stronę. W połowie naszej kartki zrobimy linię, która będzie linią przerywaną, czyli zrobimy ją tylko i wyłącznie po to, żeby laser nam naciął papier do złożenia. I na przykład w dolnym elemencie umieśćmy nasz znaleziony wzór. Możemy także C centruj. Tutaj dopisujemy. No, pięknie. Wesołych świąt. Słychać, jak mój chomik się dobija. <laughs> Tutaj nie mamy polskich znaków, więc znajdźmy sobie jakąś fajną czcioneczkę, która będzie miała polskie znaki. Zawsze z pomocą co do czcionek przyjdzie nam internet, jak już sami wiecie. Jest niezawodna czcionka, której chyba wszyscy używają. Właśnie się do niej zbliżamy. <laughs> Ma polskie znaki. Jest w miarę czytelna i w miarę ładna. I teraz tak, jeżeli zostawimy ten napis czarny i ustawimy dobrze ploter, to wtedy ploter nam zgraweruje delikatnie wierzchnią część naszej kartki i wtedy napis będzie bardzo ładnie wygrawerowany. Czyli mamy kartkę gotową. Tutaj jest niepełna linia, tylko przerywana, więc ploter nam powinien ją ładnie przeciąć, naciąć tylko, żeby była do złożenia na pół. Ale powiem Wam, że wszystko zależy od ustawienia plotera, bo trzeba wybrać sobie odpowiednią linię też do papieru, bo niektóre papiery im będą miały na przykład drobniejsze nacięcia, wtedy może się przełamywać też papier. Będzie jak w bilecie do odrywania, ale trzeba to po prostu sobie potestować. Więc kartkę mamy gotową. Grupujemy kolejny obiekt. Tu mamy karteczkę, mamy element do ozdabiania, dwie bombeczki, jedną ażurową, drugą tutaj z ładnym obrazkiem do wycięcia. Pamiętajcie też, żeby obrazek, tak jak tutaj widzicie, był łączony z części, bo jeżeli będziecie mieli całego renifera, to wtedy powstanie Wam jedna wielka dziura, która będzie się bardzo delikatna i będzie się wyłamywała. A tak to jednak są miejsca łączenia, które będą tutaj wszystko podtrzymywać. No dobrze, to czekam na Wasze propozycje co do kolejnych filmów. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, jak się robi. Może macie jakiś problem, który mogę pomóc Wam rozwiązać. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Czekam na subskrypcje wasze na moim kanale, polubienia. Do zobaczenia. Cześć.